Więc siemaneczko widzowie, jestem Myszol Ruinny i witam was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku jest to podsumowanie trzech miesięcy, yy, maj, czerwiec oraz lipiec. Jest trochę gier. Faktycznie wpadło trochę gier. Yy, być może jest pewna szansa, że czegoś zapomniałem, że coś pominąłem. Ponieważ niestety, ale od maja nie prowadziłem w ogóle notatek, więc z cudem udało mi się to poukładać jakoś chronologicznie. Niektórych gier w ogóle yy, nie będą daty, jedyne co pamiętam, że była przed tą albo za tamtą, nie? Tak, no. Także zapraszam was bardzo serdecznie. Na początku piątego maj yy, i bardzo ciekawa historia, bo jest to Minecraft Story Mode, którego sobie kupiłem w Ceksie za trzydzieści pięć. Aczkolwiek mądre głowy z Ceksa wydały mi sezon drugi. Więc sobie już tak zostawiłem. No niestety namieszałem im trochę, albo oni sobie sami namieszali. To zależy. I miałem dość potężny voucher na cztery złote i trzydzieści groszy z paru filmów, bo wtedy na książkodzielni miałem bardzo fajny traf. Yy, znalazłem wtedy z, z siedem jakichś filmów w pudełkach i dosłownie z pięćdziesiąt yy, tych yy, płyt właśnie yy, luzem. Tam były głównie filmy, była też chyba jakaś mu-, tak, była jakaś muzyka dla dzieci yy, i, i była jedna gra, właśnie ten szalony kurczak, którego mogliście zobaczyć w poprzednim pick-upie. Yy, także co? Tutaj okładka jest tak brzydko wyblakła, ale już niech zostanie na tej stronie. I, i razem z tym, z tą grą kupiłem też Farewell of the Trial, Rails. Trochę grałem, tak na prawie tyle co nic. No, takie, takie miasteczko wolę Theme Park World, ale za dyszkę to naprawdę szkoda było nie wziąć. Powiem wam tak. Dalej mamy następny dzień, szósty, szóstego maj i jest Touchmaster yy, od Midwaya. Też zadychę. No niestety to jest takie brzydko skandynawsko-holenderskie, więc no. Aczkolwiek jest też angielskie. Myślę, że zadychę git i kolejny minus, nie ma manuala. Ale tyle, tyle dobrego, że chociaż pudełko nie jest uszkodzone, nie? No. Tak więc to było szóstego maja.
I kolejny dzień, maj siódmy. Dwie gry w lumpeksie. Oczywiście do okładki i pudełka to ja sobie sam załatwiłem. I za nie zapłaciłem jakieś chyba coś w stylu cztery pięćdziesiąt pięć na oryginalnego Xboxa. No jak to zobaczyłem, to po prostu przestałem myśleć i wziąłem, nie patrząc w jakim okropnym to jest stanie. O, patrzcie na to. To jest hit, nie? I tutaj jest jeszcze jedna pęknięta tutaj, ale na kod nie wychodzi. Więc gdyby to porządnie wypolerować, to to jeszcze ma prawo nawet działać w sumie. Gdyby to wypolerować tak z dziesięć <laughs> razy. Ale drugie, ten Burnout Revenge, to niestety nie wiem, czy on by zadziałał, ponieważ on oprócz koszmarnych rys ma również pęknięcie, które wychodzi lekko na, na kod, więc nie wiem. Mogłoby to nie działać w sumie, więc nawet nie wiem. Napiszcie mi w komentarzach, czy takie pęk... Gdzie ono tu jest? O, czy, czy takie pęknięcie już płytę praktycznie kwalifikuje do śmietnika. Ale no za dwa złote z groszem to no szkoda, bo nie wziąć, można sobie nawet powiesić na ścianie jako ozdobę, jak się nie uda ładnie poler- wypolerować. No i nawet nie mam oczywiście Xboxa klasyka. I teraz coś na konsolę, którą planuję sobie kupić na te urodziny. A urodziny mam już za yy, czternaście dni, no czyli za dwa tygodnie w sumie. Yy, znaczy za dwa tygodnie z dniem, bo jeszcze za piętnaście dni w sumie. I znalazłem, nie, dosłownie nie podam wam konkretnej daty, ale znalazłem to na Pszoku i miałem krótką hi- y, przygodę z Pszokiem, z punktem selektywnej zbiórki odpadów komunalnych w Luboniu. Y, chodziłem tam i zbierałem darmową elektronikę i trafiła się też taka gra. Hit nad hitem, dziewięć dych warta za zero złotych, a jak zobaczycie sobie stan, to popatrzcie, no to jest lusterko po prostu. I znalazłem tam parę ciekawych rzeczy na tym Pszoku, właśnie tą grę. Dysk chyba dwa terabajty, yy, który nie wiem, czy jest sprawny, ale też jest w, w przepięknym stanie, więc podejrzewam, że będzie sprawny. Yy, komputer H P, yy, którego mogę wam zaraz pokazać nawet. Czy nie H P, tylko Dell. <laughs> Niestety nie ma tutaj i tu widzi, prawie nic nie widzicie, bo jest pod biurkiem, ale no jest tutaj taki Dell Optiplex coś tam, coś tam, chyba trzysta osiemdziesiąt. I nie ma przedniego panelu, ale ogółem działa. Jeszcze tylko wspomnę, że system to Windows siedem Pro, ale giery słabo działają na nim. No i oprócz tego było tam jeszcze parę telefonów, głównie stacjonarnych. Yy, Yy, płyty też jakieś z muzyką, co połowę od razu mama wzięła sobie do radia, bo to jakieś tam babskie piosenki tam. Jakaś Natalia Oreiro czy Doda. Yy, a połowę sobie zostawiłem i chcę je spieniężyć. W sumie to nawet yy, zrobię to za niedługo. Yy, w takim sklepie jednym z muzyką yy, na Świętego Marcina i z, z innymi rzeczami. I teraz przenosimy się do, do nie wiem, to jest chyba piętnasty, no. piętnasty maj. I mamy, i to jest taka ciekawa historia, że miałem gry praktycznie za darmo, bo wziąłem książek z książkodzielni i poszedłem je wymienić na gry w lumpeksie. Zgodzili się. Pie- dziesięć książek za pięć gier, tak więc spoko, myślę. Chociaż i tak ta gra nie działa, ponieważ wyskakuje jakiś błąd chyba internetu, jakiejś zawartości do pobrania, nie wiem. Yy, jest w obwolucie, nie wiem. Była tutaj jeszcze naklejka z seksa osiem złotych, a teraz ta gra kosztuje trzy złote, więc to było już jakiś czas temu kupywane. No i jest pudełko oczywiście walnięte, więc to też jest taki bonus już. Płytka jest w stanie git, ale no moja gra jest niestety niegrywalna, po, ponieważ jakiś jest jakiś tam błąd. Tutaj w ogóle jest jakiś kod. Nie wiem do czego. Może to jest do jakiejś... Nie wiem do czego. A to jest chyba do instalacji, nie? Nie wiem. Ogółem ja tam nie pamiętam, ale to pamiętam, że to zainstalowałem i się zawiodłem. Dobra, i dalej mamy z tego zestawu G S R ekstremalne wyścigi samochodowe. To było chyba z tego zestawu, bo albo to... Tak, to było z tego zestawu, no. Ale pamiętam, że tutaj chyba była instrukcja jakaś, kurde, nie wiem. Wyparowało. Gra jest w takim stanie siedem na dziesięć, sześć, może pięć. Ale się instaluje, działa. Takie tam krapowate. A tam nie lubię za bardzo ścigałek. Yy, dalej mamy z tego zestawu Super Taxi Driver dwa tysiące sześć i tak jeszcze przy okazji mówiąc to wziąłem wszystkie chyba już gry, które tam były, które były chociażby yy, kompletne, że nie miały pogubionych płyt. I tak, tego Nuxa próbowałem zainstalować i tego Carcass Temple, ale to nie działało. A ten Super Taxi chyba działa. Tak, zainstalowałem go, działa, ale nie grałem. Więc no. Płyta jest taka se, ale się instaluje, więc to jest najważniejsze w tym momencie. I dalej mamy chyba też fajny strzał, bo jest y, Sid Meier's Civilization trójka, Cywilizacja trzecia, więc myślę, że jest git. Y, trochę to chodzi, tam nawet nie pamiętam już za ile, ale sprawdzałem, to była ładna sumka. Y, no bo to jest po prostu dobra gra, znana. Y, I pokażę wam teraz jej stan. Ach, tutaj jest jedna taka ryska malutka, ale to ogólnie to jest lusterko praktycznie. I dalej mamy Winter Sports dwa tysiące jedenaście po polsku. Yy, generalnie to ta gra, to jest, stan jest igła, co nie będę pokazywał, i tutaj się oderwało, nawet nie wiem kiedy. Leżało na półce, leżało i się odrywa. Walone. Będę musiał chyba pudełko wymienić, albo olać to po prostu. Yy, ta gra wymaga kontrolera do P C, już go sobie przywiozłem z powrotem, ale i tak jeszcze jej nie testowałem, więc tyle powiem. O, i wieża się tutaj nam, oby nam nie runęła. Muszę wyrównać sobie. I dalej mamy szesnasty, bo tam był piętnasty. Y, FIFA zero dziewięć y, z Cexa za chyba piętnaście, tak za, nie, za dwadzieścia złotych. I to jest bardzo dobra cena, patrząc na to, że to jest polska edycja. Tylko jest taki malutki minusik, że nie ma instrukcji, jest tylko urlotka o grze na komórkę. Aczkolwiek płytka jest po polsku również, jest git stan, no jak... Co pra... I zaraz się przekonacie, że jednak płytki z Cexa mogą być w złym stanie. Tutaj taka gra za trzy złote, a chodzi no trochę drożej, jeszcze mogli się zobaczyć w szorcie takiego ziomka, co nagrywa o grach na P C. Nawet nie pamiętam, jak on się nazywa, ale oglądam praktycznie każdy jego short. Knights of Honor, no takie... Próbowałem grać, ale ja nie umiem w takie gry. <laughs> Tyle powiem. No, stan jest taki git. Instrukcja jest po, po prostu Biblia streszczona. I no, za trzy złote to naprawdę... Bierz, jak widzicie jakąś grę w Ceksie generalnie za trzy albo za dwa złote, to bierzcie, bo to naprawdę się opłaca. Na Allegro chodzą drożej, mogliście sprzedać z zyskiem nawet. Dalej mamy Virtua Tennis dwa tysiące dziewięć i ta gra niestety nie działa. Ale kosztowała mnie dwa złote, więc summa summarum stwierdzam, że nie będę robił z tego problemów.
Yy, tutaj możecie sobie o, dokładnie zobaczyć. Zobaczmy, czy był jakiś film sprzedawany. Yy, nie, nie było jakiegoś voucherku. Ale za, też jest widać, że chyba tam za szesnaście złotych lata, bo jest płytka w takim średnim stanie. Chociaż, no w sumie trochę tak. No. Więc nie wiem, co mam sądzić na ten temat. Niech sobie będzie po prostu. I dalej mamy dwudziesty chyba trzeci. Yy, ale czekajcie chwilę. Upewnię się, że to był szesnasty tylko. To był czternasty, a te gry, co pokazywałem wam wcześniej z Lumpeksu, to były trzynasty. Tak więc no. I dalej mamy. I właśnie teraz się coś zorientowałem, że te gry na Xboxa pierwszego były sied- tego po czternastym, piętnastego. Ale już kij z tym. Trudno. Dalej mamy dwudziesty chyba trzeci, tak, dwudziesty albo dwudziesty pierwszy. Zakup z internetu, pięć złotych z Vinted plus y, inne koszta. Chyba tam końcowo jakieś piętnaście złotych do dwóch dych wyszło, więc git cena, zwłaszcza że jest polska dystrybucja, czego nie było widać nawet na, na zdjęciach. Polski, y, polska okładka, polska gra, w sensie y, po polsku. I tutaj sobie podmieniłem y, tą grę z inną. Y, jest to, jest to właśnie folia y, szarpnięta, ponieważ jak otwierałem tego Raymana Origins, to robiłem to tak, kurde, z takim pośpiechem, że zrobiłem tutaj dziurę. Y, I podmieniłem to sobie z Tom Clancy's Ghost Recon. Y, chyba Ghost Recon coś tam, coś tam, nie będę tam tego, y, nawet nie, nie, nie grałem za bardzo w tą gierkę. Y, a później ta gra przy, przyjechała w tak, pudełko było w tak tragicznym stanie. Tutaj miało powyrywane zaczepy i pudełko się w ogóle nie zamykało, więc postanowiłem sobie po raz drugi zrobić podmiankę. No i jest polski komplecik, więc płytka jest git, nie rusza. Już, już tego nie, nie wiem, czy przejdę tą grę, bo mam wiele ciekawszych na, na chwilę obecną. A, i zapomniałem, że tutaj brakuje jeszcze jednej gry. Ale ona będzie zaraz akurat. A na razie mamy trzydziesty Yy, trzydziesty maj i na Dzień Dziecka sobie kupiłem właśnie Wiedźmina dwójkę. W sensie miałem trzy dychy i moja kochana ciocia Danusia, która może to nawet oglądać, dała mi pięć dych. Tak więc kupiłem sobie Wiedźmina za osiem dych. Bardzo, bardzo dobra gra. Powiem tyle. Chociaż akurat aktualnie zatrzymałem się na Kejranie. A nie wiem. Ale jeszcze kiedyś wrócę do tej gry. I nie wiem, kurde, co było pierwsze. Chyba załóżmy, że, że to. Tak, chyba Sonic. Sonic Unleashed na Xbox trzysta sześćdziesiąt. Yy, też utknąłem w jakimś tam momencie. I płyta jest trochę porysana, przez co, co, co trzeci raz mi wywala błąd, że jest dysk nie do odczytania. Ale było w dobrej cenie, tam chyba siedemdziesiąt pięć złotych. Tak, jakoś tak, albo osiem dych. Bardzo dobra cena była generalnie. I tutaj mamy za cztery złote w Lombardzie w Luboniu, tutaj lokalnie. Overwatch Origins Edition. Za, no, tak jak mówię, za cztery złote było wystawione, za pięć złotówka utargowana i nie wiem, dlaczego kamera nie chce się wyostrzyć. Aczkolwiek czy to... Myślałem, że to będzie jakiś lepszy zakup. Myślałem, że to, że jak Overwatch to taka popularna gra, to to chodzi pewno po nie wiadomo ile, tak jak Fortnite. A, a okazuje się, że nie. Że nie, że to, to ma maksymalnie dychę jest warte. Więc nie wiem, sobie zostawię chyba, będę miał kiedyś trzy łana, to będę miał tą grę. Stan płyty jest lusterko. Piękne. Piękny stan płyty. Aczkolwiek ta kamera mnie wnerwia. W aparacie. Znaczy nie w aparacie, co ja gadam. Ta kamera w telefonie. Dalej mamy... Nie powiem wam, który to był. A, tak, nie, powiem wam. To był dwudziesty ósmy albo dziewiąty. Przyjechała właśnie do mnie ta gra wtedy. Yy, I ona szła trochę długo listem ekonomicznym, no i jak się domyślacie, pewno nigdy nie kupujcie w taki sposób, że przyżulić parę złotych, bo pudełko było całe potrzaskane i ja je przyniosę, bo zrobiłem podmiankę. Tak oto wygląda te pudełko. Ja je kleiłem kropelką, w sumie nawet nie wiem po co. I tak kwalifikuje się... O kurde, ale to zastygło. O. I tak kwalifikuje się bardziej do śmieci.
Także no, tutaj pęknięte w tym miejscu, w tym miejscu, w tym miejscu, o tutaj i jeszcze w tym. Tutaj nawet już jest krzywo sklejone trochę, ale trudno. Czekajcie. E A Sports, to nawet, to pudełko nawet nie było od tej gry. No cóż, trudno. Ale jakoś, powiedzmy, że troszkę uratowałem tą, te pudełko, nie? Teraz poklejone, a nie mówcie, że to tutaj się, że tak to powiem, zrosło. Zresztą tą grę, tak szczerze, to chciałabym sobie kupić po polsku, bo jest po polsku, a nie wiedziałem o tym, że jest po polsku, jak kupywałem. Więc ta gra była za pięć złotych plus cztery złote za przesyłkę, jeżeli się nie mylę. Tak więc za dychę. No i teraz ma fajne pudełko. Myślę, że się opłacało. Chociaż płyta, ostrzegam was, jest mocno porysowana, ale o dziwo działa. O dziwo działa. To jest dla mnie też zaskoczenie. No jest sobie instrukcja kolorowa. I z tyłu reklama Bioshocka dwójki. Ale fajna ma te teksturę. Teksturę ma fajną ta instrukcja. Także co? Zostało nam sześć gier. Tutaj mamy, nie wiem, który to był, zaraz się dowiem z paragonika. To jest Tiger Woods P G A Tour dwa tysiące trzy. I ta gra była za pięć złotych. Generalnie wziąłem coś, by byleby wziąć. I nikt nie chciał jej wziąć nawet na podmiankę pudełka, ponieważ pudełko jest uwalone. W sensie powiedziałbym bardziej wulgarnie, aczkolwiek nie powiem. Tak więc, tak. To był trzydziestego czerwca, to nawet nie wiedziałem, że już aż tak późno. No. Płytka jest w stanie git. Nawet nie testowałem tej gierki, tak szczerze. Nie. Znaczy, ma, grałem w dziewiątkę na Xboxie trzysta sześćdziesiąt i jest całkiem git, ale jakoś nie chce mi się tej testować. Może kiedyś przetestuję. Znaczy, na, kiedyś na pewno, nie? I tego samego dnia Tactical Ops Wojna z terrorem za dwa złote, więc naprawdę szkoda było nie wziąć. Zwłaszcza, że jest ładne polskie wydanie. O. Zainstalowałem, gra mi wywaliła. Tyle.
Muszę, zresztą jak skończę to nagrywać, to właśnie włączę sobie kompa i sobie na nim trochę pogram. I teraz tak. To był dzień, nie wiem który, to było coś z lipca. Pan mi akurat Paragona nie, nie wydał. Y, więc nie wiem w sumie. Ale za dwie dychy poszedł Assassin's Creed trzy po polsku. I trochę sobie pograłem i naprawdę fajna gierka też, muszę przyznać. Ale ta kamera mnie do szału doprowadza. No, powiedzmy, że jest git. To, to był, nie wiem który lipca, już któryś lipca. Yy, I tak, i w tej grze dostałem dwie instru- trzy instrukcje. Od trójki właśnie. Jeszcze tutaj ulotka z kodem. Yy, od Brotherhooda. Niestety po angielsku. I jeszcze trzecią, która akurat mi się przydała i którą wam tu pokażę, do G T A pięć. Więc ma, mam troszkę skompletowane, teraz mi tylko mapki brakuje. Jest ładnie po polsku. Nie wiem, czy, czy tego, zaraz to zobaczycie. No teraz to... O. Dostępne jest pod adresem. Zauważyłem, że im bliżej, tym bardziej wyostrzone, jak się właśnie kamera złapie takiego dziwnego laga. Więc no, więc fajnie. Yy, za dwie dyszki. Płytki są poprzednio git oraz git. Więc działają. Fajna gra. Doszedłem tutaj, gdzie ta babka, yy, ta niewolniczka sobie uciekła w las do jakiejś osady, gdzie pada śnieg i sobie uciekła. I musimy jej szukać. Może wy wiecie, gdzie to. I ostatnie zakupy, trzy gry. To już w sumie widzieliście. Za pięć złotych Overspeed, tak, także pokazuję szybko, bo to było na poprzednim filmie, żeby szybciej skończyć. Far Cry Trójka, którego nie ma w środku. Za dar, to za pięć złotych Overspeed w Lumpeksie, w Stęszewie, a te dwie giery za zero złotych z książkodzielni. Tutaj mogę jedynie stan płytki pokazać. Jedynka lustro. A, chyba pokazywałem w sumie w poprzednim odcinku, ale i dwójka lustro. Ale cóż, trudno. Także tak się właśnie prezentują te pick-upy z trzech miesięcy. Także ja się z wami żegnam, trzymajcie się do następnego odcinka, hej!